Króciutka, króciutka prezentacja z wyjazdu Volvo X C sześćdziesiąt R-Design, dwieście trzydzieści pięć koni, więc fajny silniczek, kolor przypisany do wersji. Panie Wiesławie, jak to się stało, że, że dzisiaj wyjeżdża pan autkiem u nas? Jak cała, jak w ogóle to się stało, że pan do nas trafił, bo pan jest z innego końca Polski?
No oczywiście. No co jakiś czas trzeba samochód wymienić i wziąć coś nowszego, nie?
Mhm.
Jest to samochód z bardzo małym przebiegiem, dlatego powinien być z niego zadowolony.
Ale panie Wiesławie, to jest tak, znalazł nas pan na internecie?
Tak.
Telefon, umówienie się, przyjazd, rezerwacja tydzień temu, dzisiaj wyjazd.
Super.
Jakby pan to wszystko jakby ocenił? Czyli w sensie takim, że widział najpierw pan to na ogłoszeniu, jakby na żywo potem pan zobaczył, czy wszystko jakby się zgadza, potwierdza, jak obsługa, jak wszystkie takie rzeczy.
Tak, jak najbardziej. Jeżeli chodzi o obsługę, znajomość i no, wiedzę o autach, to no, bardzo wysoko stawiam firmę. Wszystko było zgodnie tak, jak to widziałem. Nic nie zostało ukryte, zamaskowane. Wszystko było tak, jak umówiliśmy się i w ogóle samo przejęcie samochodu było tak szybkie, że się nie spodziewałem.
Czyli panie Wiesławie, bo pan troszeczkę autek ma i ma pan też wiedzę bardzo dobrą, jak na, że tak powiem, osobę nie z branży, ma pan bardzo dobrą wiedzę o samochodach. Czy wszystko jest tak, jakby sobie tego klient mógł życzyć? W sensie u nas jakby jakości samochodu, obsługi?
Tak, tak.
Czy, czy
Tak, sama sprzedaż samochodów, jak komis tutaj, to no, jest to wszystko, jak widać, przykryte, nie chodzi człowiek w deszczu, w śniegu, jest samochód przygotowany do sprzedaży, miejsce, zachowanie i wszystko no, oceniam bardzo wysoko.
znajomym nas pan poleci?
Na pewno tak, na sto procent.
I gdzie autko idzie, panie Wiesławie, do jakiej miejscowości?
Miejscowość Wolsztyn to jest między Poznaniem a Zieloną Górą.
Ile kilometrów tam ma pan do nas?
Strzelam około trzystu sześćdziesięciu kilometrów, może więcej trochę.
Warto było?
Oczywiście.
No i super, panie Wiesławie, ja bardzo dziękuję, że pan u nas kupił autko.
No.
Dziękujemy bardzo. Szerokiej drogi życzymy.
Dziękuję.